Kobieta ma w sobie siłę, aby otworzyć najcięższe drzwi, a jednocześnie delikatność, by je zamknąć. Kobiety są jak kwiaty. Nawet najpiękniejszy z nich potrzebuje słońca, deszczu i trochę troski. W sercu każdej kobiety kryje się historia, która uczyniła ją silną. Kobiety są jak diamenty. Piękne, silne i wartościowe. Kobieta potrafi przebaczyć, ale nigdy nie zapomina. Kobieta ma w sobie siłę, aby kochać nieskończenie i to ją czyni niezwykłą. Kobieta jest jak ogień. Może ogrzać, ale również spalić, jeśli się z nią źle obchodzisz. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeśli Wam się podobał, zapraszam i zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz oglądania pozostałych filmów. Dzięki.